Cześć! Co nas czasem blokuje przy udzieleniu pomocy komuś? W tych wszystkich grup osób wymienionych w Ewangelii. Wydaje mi się, że może mogą być to złe doświadczenia. Pomogliśmy komuś, a ktoś wykorzystał nas, ktoś nie potrzebował tej pomocy. Albo przeczytaliśmy na ten temat, że tylu wykorzystuje ludzką pomoc i opierając na tym doświadczeniu swoim czy kogoś innego, opierając się na nim, czekaliśmy, czekaliśmy całe życie, aż w końcu znajdziemy kogoś godnego naszej pomocy, godnego naszego czasu, wysiłku. I być może znajdziemy się właśnie w grupie tych osób z drugiej grupy, która tak czekała, czekała, żeby znaleźć tego godnego pomocy i się nie doczekała. A może posi- <laughs> posilając się Ewangelią wczorajszą, w której podzieliłam się z moją refleksją, w której mówię, że być może wieczność, szczęście to właśnie umiejętność zapominania, zapominania tych złych doświadczeń, tych rzeczy, które nas blokują przed tym, żeby otworzyć się na nowy, na nowy dzień, na nową osobę i być w stanie spojrzeć na nią świeżym okiem i dostrzec, dostrzec w niej i na nowo otworzyć się. Pomagam, nie pomagam. Może nie właśnie tym przeszłym doświadczeniem, może nie tym porównywaniem różnych sytuacji, ale właśnie wrażliwością serca objąć coś i dobrze, zostaniemy zranieni, zamykamy, otwieramy się na nowy dzień, na nowe osoby i może znajdziemy się wtedy w tej grupie pierwszej osób, która gdy spotyka Jezusa i mówi, jak to? Czy ja Tobie pomogłem? Nie, to już było wcześniej, to już było wczoraj. Dzisiaj jest kolejny nowy dzień, w którym mogę się otworzyć na pomoc Tobie. Co myślisz na ten temat? Cześć!